Zanim Peter Jackson nakręcił swe największe dzieło, czyli trylogię Władcy Pierścieni, zajmował się horrorami klasy B. Jego pierwszy film, Zły Smak z 1987 roku, traktujący o inwazji obcych na Ziemię, zawierał dużo złego smaku, a także gumowe gore w dużych ilościach oraz kupę zwariowanych pomysłów. Jednak to jego kolejny film stał się znakiem rozpoznawczym reżysera i zaszufladkował go na długie lata. Z tej strony Karaj z kanału Horror Show. Zapraszam Was do recenzji Braindead, znany również pod drugim tytułem Dead Alive, a po polsku Martwica Mózgu.
Something evil. Something terrifying.
Do nowozelandzkiego zoo zostaje sprowadzony rzadki okaz zwierzęcia – sumatrzański małposzczur. Mała dygresja. Małposzczur zostaje zabrany z wyspy Czaszek i jest to ta sama wyspa, z której został zabrany Kong w remake'u King Konga Petera Jacksona, czyli oba filmy dzieją się w tym samym uniwersum. Pech chce, że matka 25-letniego Lionela przebywa w owym zoo i zostaje ugryziona przez tą hybrydę, tym samym zamieniając się w zombie. W tym samym czasie Lionel poznaje młodą ekspedientkę Pakitę i para się w sobie zakochuje. Chłopak jednak musi ukrywać przed światem, co spotkało jego matkę, a epidemia zombie rośnie w siłę. Martwica Mózgu to klasyk z epoki VHS z 1992 roku, będąca miksem czarnej komedii, romansidła oraz horroru gore o zombie. Prym w tym filmie wiedzie masa kampu i slapstickowego humoru, a wszystko to jest zroszone bardzo krwistym sosem gore, czasami ocierając się nawet o zły smak. Gdyż zombie w tym filmie nie przypominają żywych trupów z produkcji chociażby George'a Romero. Potrafią jeść przy stole sztućcami i tutaj słynna scena z budyniem, która obrzydziła tą potrawę całemu pokoleniu.
Pyszności. Odsuń się, chłopcze.
Walczą w stylu karate niczym Bruce Lee w lekko zgniłej formie, czy nawet uprawiają seks. Prócz tego mamy tutaj romans księdza zombie z matką Lionela oraz kultowe sceny z noworodkiem zombie, kiedy to Lionel wyprowadza go na spacer do parku ku przerażeniu mieszkańców i wiele więcej kampowego, slapstickowego humoru. Bywa zabawnie, jest z pewnością groteskowo. Moim zdaniem jednak to nie humor jest tutaj największym atutem tego filmu, a genialne efekty specjalne. Serio, ilością pomysłowych scen gore można by obdzielić 10 innych filmów.
Wiecie, to nie są realistyczne sceny, są mocno przerysowane, ale jak najbardziej kreatywne. Mamy tu wszystkie obrzydliwości, jakie wymyślicie. Od wypruwanych flaków, twarzy zrywanej z głowy, odcinanych kończyn, dekapitacji, aż po kultową scenę masakry żywych trupów przy pomocy kosiarki.
Cisza.
Podczas tej sceny pompowano sztuczną juchę z prędkością 5 galonów na sekundę. I nie są to efekty specjalne zrobione z galaretki i krepiny, jak to miało miejsce w przypadku Bad Taste. Nie, tutaj wszystkie efekty są profesjonalne, mięsiste i mokre. W końcowych partiach filmu dostaniemy nawet walkę z wielkim über-zombie. Co prawda nie ma tu miejsca na skomplikowaną fabułę. Cały film opiera się na romansie Lionela z Paquitą, ich wspólnych randkach i takich tam pierdołach oraz staraniach chłopaka, aby całe miasto nie zmieniło się w plagę żywych trupów. Dzięki tej prostocie film ogląda się jednym tchem. To po prostu połączenie klasycznego romansidła z filmem o zombie i jako takie sprawdza się rewelacyjnie.
Rozsadza jej czaszkę.
Martwica mózgu to idealny film na wieczór z kumplami i wspomagaczami. Ode mnie dostaje 8 na 10. Przy czym zaznaczyć muszę, że jest to ocena wystawiona dla danej kategorii filmów, czyli komedii gore. Jeżeli miałbym ją oceniać ogólnie, byłaby zapewne ze 2 oczka niższa. To wszystko na dziś. Jeśli jesteście fanami Martwicy Mózgu, tak jak ja, dajcie kciuka w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i widzimy się następnym razem.
Martwica mózgu.